Zaczynasz przygodę z badaniami klinicznymi i nie wiesz, od czego zacząć? Ten minikurs to bezpieczne pierwsze czterdzieści pięć minut z kluczowymi pojęciami, prostym wprowadzeniem do branży. Kurs w liczbach. dziesięć lekcji, quiz i najważniejsze definicje w formie klarownego przeglądu podstaw. Z kursu możesz korzystać przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni od zakupu, a po jego ukończeniu otrzymasz imienny certyfikat I P I. Czego dowiesz się z kursu? Czym są badania kliniczne i czym różnią się od eksperymentu medycznego? Kim jest sponsor, badacz i C R O, jak współpracują ze sobą? Na czym polega randomizacja i czym są grupy kontrolne? Jakie dokumenty regulują cały proces badania? Jakie prawa przysługują uczestnikom badania? Czym są zasady G C P i dlaczego są fundamentem jakości? Jak wygląda struktura branży i podstawowe role w badaniach? To element większych kursów z zakresu badań klinicznych na naszej platformie. Może pomóc Ci zdecydować, czy taka forma nauki jest dla Ciebie. Dodaj kurs do koszyka i poznaj podstawy badań klinicznych bez stresu w przystępnej formie.